To są grupy na Euro 2020 FIFA 14. Będę reprezentacją Czech jako Pep Guardiola i będę codziennie od 20 czerwca stawiał skróty. To grupa A. Francja, Walia, Rosja, Turcja. W 8 miastach. Grupa B. Anglia, Niemcy, Węgry, Finlandia. Grupa C. Polska, Włochy, Szkocja, Dania. I grupa D. Czechy, Hiszpania, Szwajcaria, Norwegia. Grupa taka średnia dla Czech. To grupa Polski. Trudna grupa, ale wejdziemy. Polska z niej wyjdzie. Czuję to. To jest mistrz Europy Polska, przypominam. To są mistrzowie Europy. Grali z Francją. Zapraszam od 20 czerwca na moim kanale FIFA. Będę stawiał wyniki. Będę też stawiał skróty meczu reprezentacji Czech na Euro. Zapraszam. To będzie jak normalnym Euro, bez oszustw żadnych. Ja się z wami żegnam. Cześć, papa. Przypominam, że jutro jest mecz z Grecją nocnego grania.